Już jutro trailer do nowej piosenki Egipt. Wszyscy musimy się na niej jutro widzieć. O 20:00 jest ten trailer. Każda łapka w górę i wyświetlenia na tym trailerze to szybszy powrót do zdrowia mój. Do zobaczenia jutro o 20.
Dobra, przyjaciele, jesteśmy już. Pokazałem wam sklep i niestety dziwnie działa mi ten OBS teraz tu, bo wywaliło mi w ogóle całego Minecrafta i <laughs> mieliście cały ekran czarny przez kilka sekund, więc po prostu musiałem zrestartować Minecrafta i jeszcze raz go uruchomić. Dobra, ale wracamy tutaj. Jeżeli chcecie, żebym coś takiego może zrobił na live'ie, to dawajcie znać, to ja może wkrótce zrobię live'a z tego serwera. Dobra. Gdzie są to w ogóle moby? Gdzie to? Przecież pamiętacie? Na lewie były moby i ich nie ma teraz. Zobaczmy tutaj w konsoli, ja tylko zobaczę, czy... Nie no, jest... Dobra, jeden normalny, bo dziwnym cudem był na łatwy. No i wykrakałem. Ja walę. Dobra, widzowie. Ostatnie żelaza i spierniczamy stąd jak najszybciej teraz. Tutaj. Tu gitara, no idealnie jest noc. Ja, po co ja to zrobiłem? Dobra, nieważne. Na szczęście. Nie, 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 zombie, ten pająk, nara mnie stąd, nara mnie stąd. Dobra. Ten pająk jest jakiś nienormalny. Ja stąd spadam. Kurde. Nie, gitara, nie gin, nie gin, proszę cię, gitara. Gitara, szybko, szybko, gitara. O nie. O niech to. Nie, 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 nie. Ała.
Kur.
O której?
Widzowie, szybko, szybko. Co ja robię? Co ja robię, widzowie? Nie no, a ja nie mam tam, a ja tu nie mam łóżka.
Nie wiem. Ale ona teraz nagrywa coś, to nie możemy się
O Boże. Boże, widzowie.
Wejdź na tego Messengera
No nie. Mamy przypał. Au. Mamy przypał, widzowie. Jest problem, bo ja nie mam tu w ogóle łóżka. A mi tu strzelają moby. Dobra, to ja mam plan w takim razie, co zrobimy. Tutaj... Czemu coś nie da się? Nie da się sobie postawić tutaj pochodni. Dobra, mam plan.
Ona już podała tą godzinę, Olku, tylko trzeba wejść na Messengera.
Dobra, widzowie.
Wszedłem i nie widzę.
Tu. I teraz jest przypał. Dobra.
A o 15:45.
Dobra, widzowie. Szybko. Kurde, nie mam... Jest tu kobel? Ja cię kręcę, nie mam też tutaj cobblestone. Boże, ja nic prawie nie mam. Dobra, widzowie.
Teraz jest 14:33.
Dobra, widzowie. To w takim razie czekamy, aż będzie dzień, bo nic więcej tutaj nie zrobimy.